Już dwudziestego września mamy zaszczyt zaprosić Państwa na uroczyste otwarcie Centrum Integracji Studenckiej przy ulicy Kadetów trzy w Jeleniej Górze. Karkonoska Akademia Nauk Stosowanych. Otwieramy nowy budynek, nowy akademik. Zapraszamy wszystkich. Od godziny jedenastej każdy z Was będzie mógł wejść i zobaczyć, jak wygląda od środka. I pokoje, i centrum gastronomiczne, a także przedszkole. dwudziestego września widzimy się.
To właśnie w tym miejscu przygotowaliśmy dla Was czterdzieści dziewięć apartamentów jednoosobowych, dwuosobowych oraz trzyosobowych. Pokoje jednoosobowe są dostosowane również do osób niepełnosprawnych. Również w tym miejscu będzie strefa gastronomiczna, gdzie w przyszłości będzie można zjeść obiad, wziąć sobie coś na wynos, a w tamtej części będzie przedszkole. Wszystkie apartamenty przygotowane dla naszych studentów są w pełni wyposażone, posiadają aneks kuchenny, posiadają te większe pokoje osobną sypialnię, balkon oraz łazienkę. Nasz nowy akademik znajduje się w samym centrum naszego kampusu Karkonoskiej Akademii Nauk Stosowanych. Miejsce jest monitorowane, tuż za rogiem macie uczelnię, wydziały, naszą strefę, e, rekreacyjną, jak basen, hala sportowa oraz biblioteka. Czyli jest to idealne miejsce do studiowania.